Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w tym jakże pięknym dniu. Tytuł tego filmu, moi drodzy, jest bardzo kluczowy. Dlatego, że, moi drodzy, trzeba sobie zdawać sprawę, że jeżeli żyjesz w jakimś środowisku, nieważne czy mówimy o środowisku ludzi, czy mówimy o środowisku naturalnym, ale ogólnie, ale to przysłowie o tych wronach to jest, moi drodzy, bardziej przysłowie dotyczące ludzi, innych zwierząt w naturze. Dlaczego? Dlatego, że, moi drodzy, dużo ludzi może sobie nie zdawać sprawy z pewnej rzeczy, bo dużo ludzi o tym zapomina. Ludzie to zwierzęta stadne. I niestety, moi drodzy, to, że jeśli chce się wchodzić między wrony, trzeba robić jak one, są, moi drodzy, poniekąd takim zwierzęcym opisem tego, jak dana jednostka, żeby wkupić się w jakąś daną grupę ludzi, chcą należeć do pewnej grupy ludzi, to niestety musi się przystosować się do tej grupy. A dlaczego będzie chciał się przystosować się do tej grupy? Dlatego, że człowiek to jest zwierzęcie stadne. Niestety, moi drodzy, trzeba sobie zdawać z tego sprawę. Trzeba sobie zdawać z tego sprawę, że mimo tego, że owszem, jestem za tym, żeby każdy człowiek był sobą, ale trzeba sobie zdawać sprawę z pewnych mechanizmów, które rządzą ludzkim zachowaniem. Trzeba sobie z tego zdawać sprawę. To też nie jest tak, moi drodzy, że kiedy mówimy sobie jestem sobą i będę sobą i tyle, wcale to nie oznacza, że ten mechanizm w nas nie występuje. Bo zawsze jest tak, moi drodzy, że jak mam jakąś daną grupę ludzi, czyli tak jak w przełożeniu na nasz cywilizowany język próbujemy należeć do jakiejś grupy społecznej, to niestety prawda jest taka, że człowiek musi się przystosować się właśnie do tej danej grupy. Przypomnę wam, moi drodzy, cytat z jednej z prac Karola Darwina. Przetrwają nie te organizmy, które najinteligentniejsze lub najsilniejsze. Przetrwają organizmy, które potrafią się zmieniać. I to jest właśnie cały klucz tego procesu. Zmiana.
To jest cały klucz tego procesu, zwykła zmiana. I to też nie jest tak, moi drodzy, że chcąc, moi drodzy, należeć do jakiejś danej grupy, że nie będziemy chcieli w jakikolwiek sposób do nich się dostosować. Bo dostosowanie się do danego środowiska jest podstawą przetrwania. Stąd właśnie ten cytat z jednej z prac Karola Darwina. I naprawdę, moi drodzy, nie oczekujmy tego, że ten mechanizm w naszej głowie nagle się wyłączy. Dlatego, że, moi drodzy, mówi się, że my ludzie jesteśmy cywilizowanymi i że nie jesteśmy zwierzętami. Niestety, moi drodzy, jesteśmy. Posiadanie jakichkolwiek cech zwierzęcych sprawia, że nimi jesteśmy. Nieważne, czy mówimy o genach, czy o zachowaniu, czy o innych rzeczach. Należy, moi drodzy, pamiętać o tym, że my ludzie tylko pewne rzeczy unowocześniliśmy. Unowocześniliśmy przetrwanie, unowocześniliśmy coś takiego jak przystosowanie się do grupy. Wiecie, nasz przodek Neandertalczyk musiał uciekać przed drapieżnikami różnymi. My nie musimy, tak? Teraz, moi drodzy, są inne rzeczy, które mogą zagrażać. Na przykład takie jak bieda. I naprawdę, moi drodzy, i naprawdę takie przystosowanie się, moi drodzy, do danej grupy, do danego środowiska, nieważne jak powiemy, doskonale odzwierciedla to przysłowie, że jeśli chcesz wlecieć między wrony, musisz robić jak one. To jest po prostu zwykły opis procesu zachowania, który jest konieczny do tego, żeby przetrwać w jakiejś danej grupie. I naprawdę trzeba sobie zdawać sprawę z tego, że mimo tego, że stworzyliśmy cywilizację, to wcale nie oznacza, że nie posiadamy tych pierwotnych zachowań, które tak naprawdę w nas są. My tylko je unowocześniliśmy, tak?
I też właśnie dlatego, że trzeba było się dostosować się do zmieniającego się środowiska, do zmieniających się warunków, jest tą właśnie tą podstawą właśnie przetrwania. Dlatego człowiek musi dostosować się do danego ekosystemu, żeby w ogóle móc myśleć o jakimkolwiek przetrwaniu, jakichkolwiek planach na przyszłość. Zawsze, moi drodzy, należy założyć tę możliwość, że trzeba będzie się przystosować się do tego, co jest. Czy nam to pasuje, czy nie. Taka jest rzeczywistość. Ja nie zamierzam zakłamywać tego, nie zamierzam zakłamywać rzeczywistości, którą widzę, bo nie wolno kłamać, okłamywać ludzi. O Boże. Po prostu nie wolno oszukiwać ludzi. Może które jest? A, no właśnie. No to cóż mogę wam powiedzieć? Trzymajcie się. Hejo.